Tak, teraz muszę zrobić próbę rozsiewacza. To może być w betoniarce. Bo to jest mokre. Jutro się wysypie. Dobra, muszę zrobić próbę rozsiewacza, bo nie wiem, ile mi to będzie wysiewać. Jest jeszcze nieużywany. I chcę sobie sprawdzić tak plus minus, czy to jest dobrze ustawione. Pokażę wam, <coughs> co jest potrzebne do tego. Tak, wchodzimy na telefon. Szukamy aplikacji. Tak, od początku. Mm, tu wybieramy sobie nawóz. Nawóz, co chcemy siać? N P K. N P K, nawożenie normalne. Ja sieję polifoska szóstka, dwieście pięćdziesiąt kilo na hektar. No to szukamy. Polifoska sześć. Mm, prędkość damy osiem na godzinę. osiem. Teraz co? Mm, ilość wysiewana dwieście pięćdziesiąt. dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Czyli dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Natężenie przepływu w kilogramach na minutę pięćdziesiąt kilo, czyli na jedna strona musi być dwadzieścia pięć kilo. Czyli na ile tu trzeba ustawić? Na dwadzieścia trzy. Tak. dwadzieścia. Aha, trzeba, trzeba zamknąć. Ała. Dobra, pozamykane. I ustawiamy dwadzieścia. Teraz dam na głowę, bo nie miałem uciągnąć. dwadzieścia trzy. dwadzieścia dwa. Dobra. Jest dwadzieścia trzy. To trzeba dokręcić, ale to trzeba wziąć sobie kombinerki. Kombinerki? O kurwa, chyba nawet rolcangi. Teraz druga strona tak samo. Aha, no teraz pierwszą stroną. dwadzieścia trzy. Tą.
Muszę dać na zero i obejrzeć. O dobra, tak, tak jak miałem. Dajmy dwadzieścia trzy. Też to ciężko chodzi. Dobra. Jest dwadzieścia trzy. Musimy wsypać. Zamknięte. Zamknięte. Jeszcze obejrzę, czy otwiera dobrze. Dobra. Sprawdzamy. Czy jest mniej więcej taka sama szparka. Zdaje mi się wydaje, że jest większa. Dobra, musimy... Jeden miech. Kurwa, wysoko. O. Dobra. No. Stój. Coś, żeby rozciąć. Ten płaskownik się nada. Wysokość, jako tu jest wysokość? sześćdziesiąt i sześćdziesiąt centymetrów. Dobra, wysokość sześćdziesiąt. Wysiew D cztery C jeden. Czyli musimy nastawić D cztery C jeden. Ale to i tak na razie trzeba zdemontować talerz jeden. Ciekawe, czy to idzie. Ale siedzi. Chyba grubszy płaskownik trzeba. Masakra. Piszemy do fachowca. Dobra, udało mi się odkręcić. Ale syfu.
Trzeba posmarować gwint, żeby to potem się dało odkręcić. Spojrzymy, jak tak się będzie sypać. Dobra, teraz trzeba stoper. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra. Teraz trzeba to iść złożyć. Dobra, to już można zgasić sześćdziesiątka. Samikiem do tyłu jeszcze trochę. Dobra. Teraz maczeta. Maczeta. I tniemy.
Jeszcze jeden worek polifoski. Teraz zatankujemy sobie jeszcze i jadymy. Tak, zapomniałem jeszcze sprawdzić, czy łopatki są dobrze ustawione. E, jak miały być E cztery D jeden. A jak tu mamy? Tu mamy... Okej, tu jest kurwa ta. Tu jest C, a tu ma być E cztery D jeden, a tu A cztery, A cztery. A tu jest jak? Aż nijak, źle. Czyli trzeba tu wsadzić śrubokręt od dołu, odciągnąć to i wysunąć te obie łopatki. Bo teraz będzie wysiew krawędziowy, nie? Ja mam wszystkie pola praktycznie tam i z powrotem, a ona robi taką nakładka. Od ścieżki do ścieżki sypie. I połowa by leciała do sąsiada. Jest na D. Obrócić. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery. E cztery ma być. Dobra, teraz możemy jechać w pole siać. Są my już na polu. Teraz będzie pierwsze uruchomienie rozsiewacza. Dobra. Tak. Wywala telefon na bok, włączymy se wałek. Trochę do przodu. Dobra. Teraz tak. Otwieramy wajchę i jazda. Coś się zjebało. O.
Nie otwiera się ta strona. Coś go przyblokowało. A mam to podpięte chociaż. A tam to tu olej, ta kurwa, to za osioł za mnie. Dobra. Musimy cofnąć i przejechać same to. Dokąd to poleciało aż? Tu jest, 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 jest. Tu też jeszcze jest, tu jest. No do drugiej, do drugiej ścieżki aż. Dobra. Siadamy i jazda, bo nie ma czasu. Tak, wałek. Idealnie. Tak, o. Tak musimy jechać. Teraz otwieramy drugą stronę. Dobra. I sypie się na obie. Straciłem kamera.